Na Podkarpaciu, tam gdzie jesienne chłody oplatają ulice Zagórza niczym wilgotne palce, stało się coś, co mieszkańcy będą wspominać jeszcze długo, z dreszczem biegnącym po kręgosłupie. Środek tygodnia, zwykła środa, godzina trzynasta trzydzieści, nic nie zapowiadało tragedii. Cisza spokojnego osiedla przy ulicy Stefana Batorego była wręcz nienaturalnie spokojna, jak przed burzą. I rzeczywiście, burza nadchodziła, ale nie ta na niebie. W jednym z garaży mężczyzna pochylony był nad instalacją L P G. Powietrze pachniało benzyną, smarem, metalem. Mężczyzna dokręcał zawór, rutynowa czynność, nic, czego nie robiłby już wcześniej dziesiątki razy. Ale tego dnia coś poszło inaczej. Niedostrzegalnie. Niewinnie. A jednak śmiertelnie niebezpiecznie. W pewnym momencie w pomieszczeniu zrobiło się dziwnie cicho. Jakby świat na chwilę się zatrzymał. Potem dał się słyszeć syk cichy, ale złowieszczy, jak oddech czegoś, co czai się w mroku. Mężczyzna podniósł głowę. Wtedy to się zaczęło. Gaz, który powinien pozostać zamknięty, nagle wyrwał się na wolność. Rozszczelnienie zbiornika L P G było jak otwarcie drzwi do piekła. Wystarczyła iskra, maleńka, niewidoczna dla oka. A potem... Bum! Eksplozja poderwała cały garaż. Światło ognia było tak jasne, że na ułamek sekundy oślepiło wszystkich, którzy byli w pobliżu. Szyby pobliskich domów zadźwięczały, jakby ktoś przeciągnął paznokciami po lodzie. Z wnętrza garażu buchnął płomień, wysoki, wściekle pomarańczowy, jakby próbował wyrwać się do nieba. Mężczyzna został odrzucony siłą wybuchu. Uderzył o ziemię, potoczył się po betonie, czując palące gorąco na twarzy. Na chwilę miał wrażenie, że jego ubranie stanęło w płomieniach. Krztusił się, walczył o każdy oddech, czując smak spalonego gazu na języku. Ogień tańczył po wnętrzu garażu jak żywe stworzenie, syczał, trzaskał, próbował pożreć wszystko, co napotkał. Sąsiedzi wybiegli z domów, niektórzy krzyczeli, inni stali w miejscu jak sparaliżowani. Ktoś próbował zbliżyć się do garażu, ale fala gorąca była zbyt silna. Ktoś inny już wybierał numer alarmowy z trzęsącymi się dłońmi. W powietrzu unosił się gryzący dym, zapach stopionego plastiku i porażającej gorączki. Straż pożarna była na miejscu błyskawicznie. Wbiegli do akcji jak żołnierze na pole bitwy, rozciągając węże, celując strumieniem wody w ognisko piekielnego żaru. Płomienie cofały się, ale nie chciały oddać garażu bez walki, syczały, wybuchały małymi impulsami, jakby próbowały przeżyć ten ostatni moment swojego śmiertelnego życia. Ratownicy medyczni zajęli się mężczyzną, który mimo szoku i poparzeń był przytomny. Jego skóra była zaczerwieniona, ubranie osmolone. Mógł mówić niewyraźnie, z wysiłkiem, ale mówił. To oznaczało jedno: przeżyje. Jakim cudem? Tego nikt nie wiedział. Eksplozja takiego poziomu mogła go zabić w sekundę.
A jednak tu był, oddychał, żył. Garaż został ugaszony po kilkunastu minutach. Ale atmosfera wokół miejsca zdarzenia pozostała ciężka, gęsta. Jakby wciąż unosiły się tam resztki energii wybuchu. Ludzie szeptali między sobą. Jedni twierdzili, że słyszeli dwa wybuchy, inni, że fala uderzeniowa aż odsunęła im drzwi domu. Dla jednych to była chwila grozy, dla innych ostrzeżenie. O tym, jak cienka jest granica między rutyną a katastrofą. Strażacy jeszcze długo obchodzili pogorzelisko, upewniając się, że nic więcej nie może się zapalić. Spalone narzędzia leżały porozrzucane jak kości. Rozerwany zbiornik gazu wyglądał jak metalowa rana, której nic już nie naprawi. A zapach spalenizny długo unosił się w powietrzu. Służby rozpoczęły dochodzenie. Co dokładnie poszło nie tak? Dlaczego zbiornik wybuchł? Czy był nieszczelny? Czy doszło do błędu podczas pracy? Czy mogła to być niekontrolowana iskra? Specjaliści od gazu będą to analizować przez dni. Mieszkańcy będą snuć teorie, opowiadać historie, wracać do tej chwili, kiedy z ziemi wyrwał się ogień. Jedno było pewne, tego dnia w Zagórzu ktoś spojrzał śmierci w oczy. A ona, z jakiegoś nieznanego powodu, odwróciła wzrok.